Siemanko, ziomsebulon wita w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu mamy admin event. Zobaczcie, jakie w ogóle sekreciki udało mi się zdobyć. Na początek sobie wyjmiemy z gara to, co udało nam się oczywiście tutaj wrzucić. Zobaczymy, czy w środku będzie jakiś sekrecik. W tej chwili zostawiacie łapeczki w górę. Uwaga! Życzcie mi powodzenia. Ty, dawaj, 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 słuchajcie. Elegancko, pierwszy sekrecik na koncie, słuchajcie. Wbijamy do środeczka, do mojego magicznego miejsca, gdzie możemy wyhaczyć wcześniej, słuchajcie, co tu wyskakuje. Zażera se tako. Siedzi i kombinuje nam jakieś brainrociki tutaj, dawaj. Co jest? Coś się pojawiło, słuchajcie, ciśniemy zobaczyć. Koniec zabawy. Zniknęła w ogóle Baba Jaga. Co on tutaj by chciał? Zobaczyć, ty. Ja, słuchajcie, co to jest? Cupcake? Co to jest? Ty już wyprzedane? Jak to? Słuchajcie, nie zdążyłem nawet nic kliknąć. Serwer się zwiesił, nie można na razie nic kupić. Ale słuchajcie, polujemy i za chwilę zaczynamy. Słuchajcie, życzcie mi powodzenia. Ja też wam życzę powodzenia i widzimy się po drugiej stronie z sekrecikami. Cała baza sekretów. Chcę widzieć wasze sekrety. Dawajcie znać w komentarzach, co wam się udało fajnego wyhaczyć. Ty, w ogóle podwójna taśma, co tu się dzieje, ty? Ja nie ogarniam, bo zawsze admin nas zaskoczy. A nawet potrójnie, słuchajcie, żebym ja jeszcze umiał liczyć. To są trzy taśmy. Ciśniemy na trzy taśmy. Czy ja mam taką bazę? Ja nawet nie mam tyle miejsca w bazie, słuchajcie. Będę jak szczęsny tutaj łowił dla was sekreciki z każdej taśmy. Ready, dawaj, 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 jestem gotowy. Ciśnij mi tu z sekretami, sekreciki. Uuu, patrzcie, trzy, na początek trzy lucky bloki. Sześć lucky bloków, ty. I otwieramy od razu, słuchajcie. Ty, ja nie wiem, czy ja to garnę na trzy tutaj, ty. Chłopie, jak ja bym wiedział, to bym sobie 15 pięter dobudował. Ty, ja muszę sobie sprężynę prędkości założyć. Obczajcie to! Bierzemy, czy wy to widzicie? Widzicie na pewno, bo też gracie w ten admin event. Jakie pomutowany, ty, ten się, jeszcze się zmutuje? I zaraz je otwieramy od razu, jak będzie tylko można, słuchajcie. Ale jaka masakra tu się dzieje, słuchajcie. Pierwszy rzut zaskoczyło nas lucky blokami, ale słuchajcie, potrójna ilość tego jeszcze nie było. Zaskoczony jestem. Nie wiedziałem w ogóle, że będą trzy taśmy leciały, słuchajcie. Gdzie ja mam się gapić teraz? Przecież ja tego nie ogarnę tutaj. <laughs> Jak wy to ogarniacie, ja nie wiem. Dobra, słuchajcie, otwieramy od razu lucky bloki. Nie marnujemy czasu, nie marnujemy oczywiście miejsca. Dawaj, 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 co będzie w środeczku? Dawaj jakiegoś sekreta. Było blisko, żeby sobie ogarnąć coś fajnego. Patrzcie, czy tam na taśmie nic nie leci fajnego. Czego następne? Uhuhu, 81 koła, ty. Zobaczcie, jaki furt, jaki fart, ty. Czekaj, co będzie w środeczku, uwaga. Ło, 2 miliony, słuchajcie, złoty. Mami ambalambu, jak wy to wypowiadacie w ogóle, ty? Obczajcie, ty. Ja muszę sobie głośniej zrobić i słuchać w ogóle, co tam za... Co mi tu wyskoczyło? <gasps> Los Bombinitos! Cały czas Los Bombinitos, słuchajcie, nie mam na razie farta. Dlatego otwieramy wszystko, otwieramy jak leci. Zobaczymy, co będzie w środku, uwaga! Wow, <laughs> zobaczcie, ty! Złota seria, następny lecimy. Łapeczki w górę i uwaga!
4,5 miliona, pięknie, na dzień dobry, nikt z was takiego brainrota nie ma na pewno. Zobacz ty, co tu się, co, dawaj, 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 dawaj. Uuu, kolejny sekrecik. Nie da się w ogóle tego kupić, zobaczcie, co się dzieje na ekranie. Jest coś nie tak z serwerem, chyba jest tak zapchany w ogóle. Ty, coś się dzieje w ogóle, obczaj ty. Słuchajcie, ale te trzy pasy to będą tylko przez 8 minut. Ja nie widzę, co się dzieje w ogóle, światło powyłączane, słuchajcie. Dowalimy sobie jeszcze obrót, słuchajcie, Nikianga! Może nam wyskoczy tutaj ten bizon jakiś dziwny, nie? Uwaga! Nie, 325 tysięcy, słuchajcie. Ło, się zmutowała, ty, bierzemy ją? Dawaj, zakupujemy ją od razu, słuchajcie. Co on mi tu pomieszał, ty chłopie? Ja nie wiem, gdzie mam się gapić przez ciebie. I tego Ninjanga też bierzemy od razu i specjalnie dla was otwieram go od razu. Co tam zasuwa, ty? Ło, i ten nas... Ty, 2 miliony na sekundę, słuchajcie, obczajcie. Niech on mi się jeszcze tu jakoś pomutuje przez tako. Bierzemy to od razu, słuchajcie. Uwaga, kupiony! Dwie banieczki, słuchajcie. Dwie banieczki to jest tyle kasy. Dobra, nie tracimy czasu. Ciśniemy teraz otwierać dla was te lucky bloki. Uwaga, co będzie w środeczku? Życzcie mi szczęścia, uwaga! Dostałem jeszcze z tęczy. Czy to będzie Alessio? Co to za badziewie, ty? Tako lucky block, słuchajcie. Czekamy. Dawaj, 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 mutuj się ładnie. Słuchajcie, dostał mutację. Jeszcze zaraz pociśnie. Ło, ale tam w środku coś, słuchajcie, będzie. Ty. Czuję, że w środku będzie jakiś ładny sekrecik, uwaga. Zobaczcie, jaka impreza, cały czas leci muzyczka, jest fajny klimacik, super atmosfera, także jeżeli nie subskrybujesz jeszcze kanału, zrób to teraz, bo przed nami naprawdę bardzo fajne przygody. Uwaga! Kundel! Wyjazd z mojej bazy od razu! Co tu leci, ty? Żebym ja tu nic nie przeoczył. Ty! Tego jak tu zmieszało. Ying Yang, jak dostanie jeszcze w łeb z tako, to w ogóle już będzie tak pomutowany, że to będzie masakra, ty. Idzie admin, dawaj mu do kieszeni. Sami, sami, ty pomutował się, zobacz. Dawaj, chłopie. Ło, słuchajcie. Zostańcie do końca odcinka, bo teraz zaczyna się dopiero prawdziwa impreza. Ogarnijcie, co tu się dzieje w ogóle, ty. Lecą jakieś brainroty. Yin Yang! Lucky Block będzie w środku, uwaga, łapeczki w górę. To będzie gitarka, zobaczcie. Uhuhu. Ty, obczajcie, co tu idzie, ty. Bierzemy to od razu, ty. O, zaraz będzie, słuchajcie, ale będzie zaraz sieka. Zobaczcie, jak pomutowany, ale nie bierzemy, bo już go mieliśmy. Dopiero co go sprzedałem, żeby mieć miejsce w bazie. 3 minutki zostały do odświeżenia tego dealera, słuchajcie. Człowieku. Ty, podejrzymy mu na kompie, co on tam generuje, słuchajcie. A i wszystko, sztuczna inteligencja, słuchajcie, dobra. Lecimy zobaczyć, czy nic nie wyskoczyło. Słuchajcie, mamy na razie Las Tralelitas na koncie, Labaka Saturno Saturnita po mutacji hakerskiej, Pumpkini Spiderini, słuchajcie, prawie 5 milionów, nie? No masakra po prostu. Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie da się nic zrobić, ty! Ja tu będę spał przy tym. Co on tam porzucał, słuchajcie, w tym momencie? O, panie! Tak to się nie bawimy. Światełko mi jeszcze zgasił, słuchajcie, nie. To będzie naprawdę bardzo ciężko tutaj cokolwiek kupić. Gdzie te lucky bloki są? Szybko, szybko, szybko kupiony! Następny! Tych nie kupujemy. Los Lucky Blocks, słuchajcie, kupujemy i od razu je otwieramy, słuchajcie, w środku na pewno coś będzie fajnego. Słuchajcie, otwieramy od razu Lucky Bloki, żeby nie blokować sobie miejsca w bazie. Jak tutaj wyleci jakiś sekrecik, to po prostu będzie mas... Wow, <laughs> następny, słuchajcie. Co będzie w środeczku? Uwaga, łapeczki w górę. Dawaj jakiegoś sekreta. Alessio, oczywiście jakby inaczej. Następny. Admin Lucky Block, co będzie w środeczku? Uwaga, łapeczki w górę. 119 sekund, zablokowana baza, uwaga. Jedziemy, ty! <laughs> 13 tysięcy. Otwieramy następne Lucky Bloki, słuchajcie. Co będzie w środeczku? Czy ja w końcu 67 trafię? Co to jest, ty? Weź z tym wyjazd od razu, jakiś badziewie, ale otwieramy następny. Co będzie w środku? Uwaga. Dawaj, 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 dawaj. Ty! 9 milionów! Czy wy to widzicie? 9 baniek! Nie ma lepszego brainrota niż ten, słuchajcie. 9 baniek! Masakra, jeszcze sami aktywował szczęście. Idziemy tam zaraz, ogarniamy, słuchajcie, na dole. Co tu się teraz będzie działo, ty? Pojawił się admin, otwieramy następny Lucky Block. Co będzie w środeczku? Co tu się dzieje, ty? Obczaj, ty! 1,4 miliona, zostawiamy go sobie, ty. Masz, ty! Co tu mi zasuwa, ty? Co to za chłopiec, ty? No a czekaj, ten ile? Ten se wyszedł z tej łódki. Gdzie ty, chłopie, leziesz? Gdzie mi tam leziesz, ty, papo, mutuję go? Wszedł mi w ogóle sam do bazy, ty. A jak ja cię nie chciałem, to co? Pakramat ma mat leci jakiś, ty, obczaj to w ogóle. <gasps> Jo cię sunę, ty! Zobacz, bierzemy go! Co tu się dzieje, ty? Ja, ty, tego bierzemy? Nie, to jest za słaby. Obczajcie, w ogóle ja nie mam... Ostatni rzut i po prostu jest tak dużo sekretów. Już mam pół bazy, słuchajcie, w sekretach, nie? Dołączyła do mnie ziomka linionka. Zobaczcie w ogóle, co ona ma w bazie, ty. Co ona ma za sekrety? Zobaczcie tylko, ty. 2,7 miliona. 900 tysięcy, 3,7 miliona, ale mocarz, ty. Obczaj to, 1,2 miliona, słuchajcie, naprawdę super kolekcja ziomki linionki. Gra bardzo dużo, naprawdę ma dobre doświadczenie. Cały czas coś leci, nie? Cały czas jakieś brainroty, zobaczcie. Leci teraz TTT Sakur. Ja nie wiem, jak mam puszczę zaraz kierownicę, bo nie wiem, gdzie mam jechać, nie, w ogóle. Czekaj, bierzemy go, panie, ty. Ale mogę poczekać, aż się pomutuje w ogóle, ty. Sami aktywował 4 razy szczęście, ty. Obczaj to! Widać wszystko, co tu leci, ty. Patrz, Rainbow. Ty, dawaj, ty.
Ziomka Linonka jest w środku, zaraz będzie tym brainrotem. Ty można wejść do środka? Dawaj. O, ale wylatują tutaj, słuchajcie, sekreciki. Gdzie są sekreciki? Sekreciki. Człowieku. Czekaj, sklepik. Zaraz coś doda, zaraz coś doda na stówę. Słuchajcie, na pewno zaraz coś doda, uda mi się kupić. Do końca eventu obiecuję, że uda mi się coś kupić. Może nie jakieś telo spaghetti? <gasps> 4 razy lucky bloki, ty. No nie! <laughs> Skąd ja ci miejsce na to znajdę, chłopie, nie! Zobacz, ty. Słuchajcie, kochani, to na tyle w tym odcinku. Nie udało mi się niestety kupić żadnego brainrocika, sekrecika, ale zobaczcie, co wyhaczyłem. Zobaczcie, ile nowych sekrecików dla was mam. Pyk, teraz lecimy do góry. Obczajcie to, obczajcie to najlepsze, co mi się w ogóle mogło przytrafić. 9 baniek Los Jobcitos. Jeżeli ktoś ma lepszego brainrota niż ten, to niekoniecznie da mi znać w komentarzu. Los Jobcitos, 9 milionów. Nie ma lepszego brainrota, słuchajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!